Muszę wam się do czegoś przyznać. Ja naprawdę bardzo nie lubię oglądać filmów. I to do tego stopnia, że nawet jak wiedziałam, że kolejny odcinek mojego podcastu będzie o kastratach, to nadal nie obejrzałam tego filmu Farinelli Ostatni Kastrat. Pewnie większość z was słyszała o tym filmie, bo on jest mega popularny. Ten film opowiada o wyjątkowym śpiewaku operowym, o mężczyźnie, który w dzieciństwie został poddany zabiegowi kastracji po to, aby całe życie nie przeszedł mutacji i dysponował sopranowym głosem, jednocześnie mając męskie ciało i męską siłę. I to pozwalało mu na osiągnięcie wybitnej, niesamowitej techniki wokalnej, której nie jest w stanie i nie był w stanie powtórzyć żaden inny głos. To właśnie byli kastraci. Nie tylko jeden Farinelli, ale cała wielka grupa śpiewaków, która pojawiła się w operze już w baroku i tak naprawdę ich działalność zakończyła się dopiero na początku dwudziestego wieku. No i chciałabym wam opowiedzieć, skąd w ogóle się wzięli, dlaczego miał z tym coś wspólnego Kościół katolicki, dlaczego nie śpiewały kobiety, tylko rzeczywiście trzeba było męczyć chłopców, jakie konsekwencje mógł przynieść taki zabieg, kto był najsławniejszym kastratem, kto umarł jako najstarszy kastrat, kim był ostatni kastrat, a może czy w ogóle już, już był ostatni kastrat, czy jeszcze to się nie stało? No dobra, zaczynamy. Ola Koczurko-Porzycka w podcaście Operacja Opera. Historię kastratów w operze można zacząć opowiadać tak właściwie od kontrrewolucji w Kościele katolickim. Kościół katolicki po tym jak przeszedł rozłam, stwierdził, że przyciągnie do siebie wiernych poprzez sztukę. Czyli, że jeżeli sztuka w kościołach będzie dostatecznie piękna, niesamowita, pełna ornamentów, cudowna, to wierni przyjdą na nią patrzeć i przy okazji przyjdą do kościoła. I dokładnie taka sama zasada jak w rzeźbie, w malarstwie była w muzyce. Muzyka miała zachwycać ludzi do tego stopnia, żeby po prostu chcieli do tego kościoła przychodzić. W sumie to jest logiczne, no bo wtedy bardzo ciężko było w ogóle usłyszeć muzykę gdziekolwiek, także to naprawdę musiało być niesamowite i dość przyciągające doświadczenie. W każdym razie taką piękną kościelną muzykę wykonywały zazwyczaj chóry, chóry męskie, w których niższe głosy śpiewali dorośli mężczyźni, a te wyższe mali chłopcy, wyższe czyli sopran i alt. No i tutaj jest taki mały myk, że właśnie te wysokie głosy miały śpiewać także solo, ponieważ pierwiastek boski jest wysoko, czyli musi po prostu solówkę śpiewać wysoki głos. Logika, prawda?
No i jak ci chłopcy nauczyli się już śpiewać na tyle, żeby śpiewać solo, żeby śpiewać pie- przepięknie w tym chórze, wykonywać tę muzykę, to niestety przechodzili mutację. No i albo po prostu śpiewali niższymi głosami w chórze, albo po prostu tracili głosy. Tak czy inaczej, trzeba było szkolić kolejnych chłopców, zajmowało to czas, było to trudne i rzeczywiście ciężko było utrzymać cały czas taki wysoki poziom takiego chóru. No i trzeba było wymyślić jakieś rozwiązanie. Pierwszym rozwiązaniem, na które wpadł Kościół, było zatrudnienie falsecistów. Falseciści to byli dorośli mężczyźni, którzy nie przeszli zabiegu kastracji, ale posiadali nadal umiejętność śpiewania falsetem, czyli takim głosem, że po prostu śpiewali wysoko, nie zwierając całych swoich strun głosowych przy wydobywaniu z siebie dźwięku. I okej, falseciści byli fajni, ale jednak nie potrafili śpiewać tak czysto jak chłopięce soprany. Więc nazywano ich fałszywymi głosami, a w opozycji do tego pojawiły się czyste głosy, czyli właśnie kastraci. Kastraci mieli tą jedną cudowną zaletę, że nigdy nie tracili swojego pięknego, chłopięcego sopranu, bo po prostu nie przechodzili mutacji. Pierwszy kastrat w chórze Kaplicy Sykstyńskiej pojawił się w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku, ale nie wiadomo jak tam trafił. Generalnie Kościół bardzo szybko potępił, ale tylko potępił, nie zakazał kastracji, bo stało się to już w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Rok wcześniej, zanim oficjalnie został wprowadzony zakaz występowania kobiet na scenie w państwie kościelnym. I ten zakaz obowiązywał przez, uwaga, dwieście lat. Ja spuszczę na to teraz zasłonę milczenia i żenady. Lepiej oczywiście było ryzykować życie biednych chłopców. No a skąd się brali chłopcy, którzy potem zostawali kastratami? Jak można się domyślić, z biednych, wielodzietnych rodzin, gdzie rodzice starali się w ten sposób po prostu zapewnić im szansę na lepszy byt. I rzeczywiście, jeżeli taki chłopiec przeszedł zabieg, przeżył go i nauczył się śpiewać dobrze, to mógł zarabiać bajońskie sumy i robić gigantyczną karierę. Tylko że szanse na to były naprawdę, naprawdę niewielkie. Jak to wyglądało? No więc y, jakiś chłopiec śpiewał sobie w chórze kościelnym, ktoś stwierdzał, że rokuje i że można poddać go zabiegowi. Albo nie śpiewał wcześniej w chórze, ale też ktoś stwierdzał, że rokuje i poddawano go zabiegowi. Tak jak już mówiłam, zabieg był bardzo ryzykowny, przeżywał go jeden na dziesięciu chłopców. Jeden na dziesięciu chłopców po to, żeby ewentualnie może był w stanie przeżyć i nauczyć się śpiewać i zrobić karierę. Wow! Nie wiadomo dokładnie, jak przeprowadzana była w tamtym czasie taka operacja, ale możecie sobie wyobrazić, co tam się działo po opisach działań po operacji, tak żeby opatrzyć ranę. Oni, żeby opatrzyć rany tym chłopcom, zalewali je smołą albo też zakopywali takiego chłopca na kilka dni w piasku.
Zabieg musiał być wykonywany z dala od domu, bo tak jak mówiłam, Kościół bardzo szybko potępił kastrację i nie można się było do tego przyznać. Więc taki chłopiec znikał i potem, jeżeli udało mu się wrócić, to mówiono, że albo dzik go stratował, albo spadł z konia, albo został pogryziony przez dzikie zwierzę. No wymyślali najprzeróżniejsze historie, bo to, że ktoś został kastratem, było widać. Dlatego, że taka kastracja to nie był tylko skutek w głosie, który nie przechodził mutacji, ale też w całym wyglądzie. Kastraci byli nienaturalnie wysocy, mieli bardzo długie kończyny i to takie, że czasami się zdarzało, że mieli dosłownie ręce do kolan, mieli wydłużone twarze albo też bardzo nienaturalnie tyli. No i oczywiście mieli te wysokie, wysokie głosy. Załóżmy, że taki chłopiec, który przeszedł kastrację, miał na tyle szczęścia, żeby ją przeżyć, ale nie miał już tego szczęścia, że po kastracji miał wybitny głos i cudowną technikę. Co się w takim przypadku działo? W takim przypadku on po prostu trafiał do jakiegoś większego lub mniejszego chóru i po prostu śpiewał sobie w chórze całe życie. Rzeczywiście miał utrzymanie, miał pensję, miał co ze sobą zrobić. Ale w momencie, jak rzeczywiście miał jeszcze to szczęście i miał naprawdę wybitny głos, to już po prostu kariera, wielkie sukcesy i naprawdę wszyscy go uwielbiali. Kastraci byli uznawani za boskie głosy. Wszyscy uznawali ich za totalny szok. Oni robili furorę, bo nikt nie potrafił zaśpiewać tak jak oni, trzymać tak długo nut, śpiewać takich pasaży, śpiewać tak wysoko, śpiewać tak nisko, z taką siłą. No coś niesamowitego. Do dzisiaj nikomu nie udało się tego powtórzyć. Zresztą tak naprawdę nie wiemy, bo nikt wtedy nie nagrywał, <laughs> ale takie są świadectwa. Kastratów obsypywano prezentami, zarabiali gigantyczne pieniądze, kochały się w nich damy. No i w ogóle mieli też bardzo fajne życie, dlatego że po tym jak skończyli już karierę, a nawet w jej trakcie, mogli piastować wysokie stanowiska na dworach, bo królowie, władcy ich uwielbiali, a nawet mogli zostawać szpiegami. Takim właśnie szpiegiem był francuski kastrat włoskiego pochodzenia Atto Melani. Oczywiście urodził się w biednej rodzinie, ale miał szczęście, przeżył operację, wybitnie śpiewał i zrobił zawrotną karierę. Wierzono, że jego śpiew leczy z ukąszenia żmii. Francuska królowa słuchała jego śpiewu przed snem. Uwielbiał go nawet król słońce Ludwik czternasty. No i do szpiegostwa zaciągnął go jeden z kardynałów, który był blisko dworu. Jego działalność wyglądała tak, że pod pretekstem tego, że dawał koncerty, odwiedzał różne dwory i tam zbierał informacje, donosy, tajne dokumenty, a nawet zdarzały się takie sytuacje, że przemycał w ariach zaszyfrowane wiadomości. No w ogóle, ale czad!
Pracował dla bardzo wielu władców, a nawet władców kościelnych, takich jak różni papieże, ale najbardziej właśnie dla Króla Słońce, który jednak skazał go na wygnanie, kiedy przyłapał go na przepisywaniu swoich listów. W ogóle Melani był też najdłużej żyjącym kastratem, bo dożył osiemdziesięciu ośmiu lat. Jak na tamte czasy, no to myślę, że to jest naprawdę niezły wynik. Niektórzy posądzali też o szpiegostwo Farinellego, ale tak naprawdę nie wiadomo, czy to prawda. Farinelli oczywiście jest tym najsławniejszym kastratem, ale wcale nie ostatnim, bo jeszcze po nim było masa innych kastratów. Był legendarnym śpiewakiem, który potrafił wyczyniać z głosem dosłownie wszystko. Przynajmniej tak mówią podania, bo tak jak już wspominałam, nie mamy żadnych nagrań z tamtego czasu. Jest na przykład taka legenda, że Farinelli śpiewał kiedyś arię, w której był napisany taki mini pojedynek z trębaczem, czyli po prostu fragment, w którym trąbka i głos walczyły, wykonując takie coraz trudniejsze fragmenty, no i kto będzie lepszy. I na początku rzeczywiście Farinelli i trębacz, który wykonywał tą partię, tak przyjaźnie sobie to wykonywali, ale potem publiczność się zaczęła angażować i zaczęła kibicować im nawzajem, kto będzie lepszy, kto będzie lepszy. No i w końcu Farinelli zaczął trzymać nutę, trębacz się dołączył, no i który będzie śpiewał dłużej ten sam dźwięk bez dobierania oddechu. Trębacz wysiadł, a Farinelli zamiast przerwać w tym momencie tą długą już i tak nutę, to jeszcze wywalił na koniec pasaż i śpiewał go tak długo, że uciszył go dopiero gigantyczny wiwat publiczności. Także możecie sobie wyobrazić, jaki to był show. Czy to wszystko jest możliwe? Nie wiem. Nikt nie słyszał nagrania. Być może był beznadziejny, a to tylko legendy. Who knows? W każdym razie Farinelli zrobił gigantyczną karierę. Kochali go w Londynie, gdzie jedna kobieta powiedziała nawet, że jest jeden Bóg i jeden Farinelli. A potem wyjechał do Hiszpanii i tam właśnie objął bardzo wysoką pozycję na dworze, ponieważ Filip piąty, panujący w tamtym czasie król Hiszpanii, cierpiał na depresję. No i jego żona wymyśliła sobie, że żeby poprawić mu nastrój, to ściągnie mu Farinellego i ten będzie mu codziennie przed snem śpiewał. No i rzeczywiście do śmierci króla Filipa piątego Farinelli siedział w Hiszpanii na dworze i co wieczór wykonywał mu ten sam zestaw arii, żeby król się poczuł lepiej. I tak się działo, aż król nie umarł, no i potem Farinelli wyjechał i nigdy już nie miał takiej wysokiej pozycji na dworze. No ja nie widziałam filmu o Farinelli, ale słyszałam tą ścieżkę dźwiękową oczywiście i jest naprawdę super, bardzo polecam. No i w tej ścieżce jest taka ciekawostka, no bo jak można było odtworzyć w jakikolwiek sposób głos kastrata, skoro nie ma już żadnych kastratów? Jak to zrobić?
Nie można wziąć głosu kontratenora, bo to brzmi zupełnie inaczej, tak samo jak nie można wziąć głosu żeńskiego, bo to też brzmi inaczej. No więc wymyślono, że połączą głos kontratenora i głos żeński cyfrowo i rzeczywiście zrobili to, nagrywając kobietę i mężczyznę śpiewających te same utwory i potem miksując te głosy. Także jeżeli nie słyszeliście tej ścieżki, to naprawdę warto sobie tego posłuchać. Ale czy my tak naprawdę nie wiemy, jak brzmiał głos kastrata? No wiemy, dlatego że ostatni kastrat został nagrany i to nagranie istnieje i można go wysłuchać. Generalnie było tak, że od połowy siedemnastego wieku coraz więcej osób zaczęło uznawać kastrację za barbarzyństwo, Kościół jeszcze raz to potępił, ale dalej dokonywano zabiegów, tylko po prostu w większym ukryciu. Dopiero od połowy dziewiętnastego wieku kastracja została oficjalnie uznana za bezprawną i karalną, a zakaz papieski dotyczący śpiewania kastratów w chórach kościelnych pojawił się dopiero w tysiąc dziewięćset trzecim roku. I pomimo, że był ten zakaz, to ostatni kastrat odszedł z Kaplicy Sykstyńskiej, z chóru Kaplicy Sykstyńskiej dopiero w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, kiedy przeszedł na emeryturę ze stanowiska kierownika chóru. Ostatni kastrat nazywał się Alessandro Moreschi. Został poddany zabiegowi kastracji, kiedy miał siedem lat. I tutaj widać, jak bardzo się zmieniły czasy, bo on nie mógł sobie przez sześć lat znaleźć nauczyciela, który by się podjął nauczenia go śpiewu. Ale w końcu znalazł i to musiał znaleźć kogoś naprawdę dobrego, dlatego że nauczył się śpiewać ponoć wybitnie. W rozkwicie kariery przekazy głoszą, że dorównywał Farinellemu i to widać po tym, jak się przeanalizuje utwory, które wykonywał, oraz po tym, że dostawał masę zaproszeń do tego, żeby śpiewać utwory, które rzeczywiście były pisane dla Farinellego. Niestety, kiedy dokonywał nagrań w tysiąc dziewięćset drugim i tysiąc dziewięćset czwartym roku, był już schorowany, starszy i ten głos nie brzmiał tak świetnie, jak wynikało z tych wcześniejszych opisów. A z tymi nagraniami to w ogóle była taka śmieszna sprawa, bo one zostały dokonane tak w sumie przypadkowo. To było tak, że w Watykanie mieli nagrać papieża. Tylko że Watykan stwierdził, że papież w sumie już jest stary i może by źle wypadł na tych nagraniach, więc a w sumie, w sumie nagrajmy kastrata, niech będzie kastrat. I właśnie dlatego możemy się cieszyć tymi nagraniami. I tylko jedna sprawa, jak będziecie słuchać nagrań ostatniego kastrata, to weźcie pod uwagę dwie rzeczy. Że technika śpiewu od tamtego czasu się bardzo zmieniła i to, co usłyszycie, będzie totalnie szokujące. Nawet już nie chodzi o ten głos, o, o rodzaj dźwięku, ale o to, jak on w ogóle śpiewa. I poza tym weźcie pod uwagę, że to są naprawdę stare nagrania, które nie zostały do końca zremasterowane, więc brzmią bardzo creepy i na początku można nie być przyzwyczajonym.
A gdzie usłyszeć te nagrania? No, nieśmiało powiem, że do tego odcinka przygotowałam playlistę dla wszystkich, którzy postawią mi wirtualną kawę, playlistę z właśnie różnymi utworami, które śpiewali kastraci albo które wykonywał kastrat, więc polecam. Jeszcze na sam koniec chciałam Wam opowiedzieć ciekawostkę o współczesnym śpiewaku, który nazywa się Michael Maniaci. Jest to męski sopranista, który jest w stanie śpiewać w taki sposób, że nie przechodzi w swoich wysokich tonach na falset, czyli w sumie tak jak kastrat. On sam twierdzi, że jego krtań podczas dorastania nie rozwinęła się prawidłowo, jest mniejsza i stąd ma taką możliwość. No i tak naprawdę nie wiadomo, czy on brzmi jak kastrat, czy może tak naprawdę śpiewa falsetem, ale jego technika jest w pewnym sensie troszeczkę inna od techniki wszystkich innych śpiewaków. Nie wiemy tego. W każdym razie Maniaci też znajdzie się w playliście. Temat kastratów jest bardzo ciekawy i poruszający i można by opowiadać o tym godzinami, ale na dzisiaj skończymy. Jak zawsze dziękuję za wysłuchanie odcinka i zachęcam do wsparcia mojej działalności poprzez postawienie wirtualnej kawy. To, że postawicie mi wirtualną kawę, pozwala mi tworzyć treści w internecie za darmo i dzielić się z wami moją pasją. Zachęcam Was także do tego, aby zaobserwować mnie na Instagramie oraz TikToku, gdzie codziennie dzielę się z Wami jeszcze większą dawką muzycznych ciekawostek, a także różnych muzycznych poleceń. Jeżeli słuchacie mnie na YouTubie, zachęcam także do zasubskrybowania kanału oraz pozostawienia po sobie komentarza. Możecie napisać mi, jak podobał Wam się głos ostatniego kastrata, jeżeli go wysłuchacie. No i tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz i do usłyszenia w następną sobotę o dwunastej.